Okej, skończyło się na tamtym i kontynuujemy przez to.
For the Don.
Witam serdecznie oczywiście. Mafia tutaj w dalszym ciągu. Na tapecie. Tyntekę. Wyjął tekę.
You recognize anyone?
Ciężkie pytanie.
Look again. Old man, that's Don Pepone, two younger lads of Morello and Salieri.
Ojej. Ale jaja.
Yeah. Okay, I see it.
Okej.
That must be what, nineteen twenty?
April. Morello's wedding. Salieri was the best man.
No nieźle.
Jesus, they're just kids.
And already soldiers in Pepone's mob. So what happened? How did they go from being best mates to Morello on a slab?
Katafalk.
I don't know.
To jest katafalk.
I didn't even know they were friends.
<laughs> But you don't know could fill up the fucking Chrysler building.
Co?
In twenty-two, Pepone drowns up at the lake. Right? In order to keep things running smoothly, Salieri and Morello agree to divvy up the city.
Yeah, I heard the story, so what?
Well, their friendship should have made the deal work, but didn't make a lick of difference.
<laughs> Nie zawsze jest.
After Morello, Salieri was beaming, thinking we ran the whole damn town. Me, I was just happy the war was over. But then I got to thinking about something. What good was all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me?
Aha.
Cabbie, for Christ's sake.
Tak to pokażę.
It only got him one thing. A great big bullseye in his fucking forehead. And that thought, it just kept turning round and round in my head until one day, I'm looking in the mirror.
No ale nasrany.
I start seeing a bullseye too. Right here.
Dry your tears of the water hundreds, do you?
I wasn't about to give up the good life, I know that. I just told myself that I was smarter than Morello. That I wouldn't turn around one day and find Paulie or Sam pointing a gun at my head. The thing is,
Nie zdążyłem przeczytać.
You don't see it when you're out on the street, scrapping, fighting for your life. Then the guy next to you isn't just your partner, he's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right? But at night, you lie awake, wondering what he and Don were whispering about behind the bar.
Bar. O.
Wondering if your best friend is hungry enough to betray you.
No to klasyczne, to jest klasyczny schemat chyba, nie? Nie jest dość zachłanny, żeby się zastanawiasz. I ja się tak zastanawiał. Tak myślą nad życiem. Nad życiem. Ale tam. Kampania wyborcza. Pozdrawiam.
Any trouble?
No, boss. No trouble at all.
Żadnych kłopotów.
Got something else for me?
Masz coś jeszcze? No ale jest w porządku, gościu.
Paulie's feels a little light.
There's a little extra in mine to cover the difference.
You ever go swimming, Tom?
Been to the shore a few times, sure.
I knew a couple of guys once. Took some dames out to the lake. Had a few beers, a few laughs.
Poczuł, że brakuje mu pary.
Then one of them decides to go in the water.
Więc dobro, zaczął świetnie pomysł, żeby wyciągnąć kumpla z powrotem Andrzeja. Problem w tym, że ten pierwszy, że ten pierwszy ten cywał, który... No nie!
Gets to the center of the lake and realizes
Aha, spanikował. Złapał kumpla za szyję, razem zeszli pod wodę i więcej się już nie pojawili.
he's running out of steam. Can't make it back in. He starts shouting for help.
Ciekawa historia, muszę, muszę pomyśleć.
Now the other guy, he's a strong swimmer. He goes out in the lake to drag his buddy back to shore. Problem is, the first guy, the one too stupid to know when the water's too deep for him, he panics. Grabs his friend by the neck and they both go under and don't come up again. Paulie's your friend, and I know you're loyal to him, and I respect that. But don't you ever pay his tab again.
Okay, boss.
Good. Now, we gotta talk about this Turnbull.
The guy running for governor?
The same. He's been flapping his gums a lot about cracking down on our businesses.
<laughs> That's rich. He spent more on whores than Paulie and Sam combined. <laughs> You want me to pay him a visit?
<laughs>
Maybe put him on a take?
No. You can't trust a hypocrite, Tom.
I hipokrytą nie można ufać. Aha.
We need to
Hipokrytom nie można ufać, ciekawe.
To end his campaign aspirations, and in a way that keeps anyone from stepping up to the same platform.
Vinny have a plan then?
Of course. Turnbull's holding a rally near Central Island. The spot he picked is hard to reach and out in the open. Should have a beautiful view of the rally from the tower of the old prison.
Wow.
From there, you'll give Turnbull the third eye.
Ale fajnie, snajpera.
Okay. I'll go see Vinny about the gun.
But don't forget, you only got one shot. You miss, and his crew will usher him out of there quick.
I'm the best shooter you got. Otherwise, you'll be talking to someone else.
Then get it done.
Najlepszy kierowca, najlepszy strzelec, no. Taksówkarz, no. Twoje życie, nie?
Hey, handsome.
Cześć.
Ladies?
You're wasted on that wife of yours. You know that?
Uh, he'll never look our way. He's a good boy.
Jak to? No, no przecież patrzę.
Ah! Open your eyes, why don't ya?
No dobra. W porządku widzę. Stary, gdzie moja bryka? Aha, dobra, bo już chciałem po bryczkę. A wystawię, niech postawiłem na coś innego dzisiaj. I się kręci podobno. Srogo. Testa tylko zrobię. No co jest? Co mi z tą bramą robią? Zamknęli mi bramę. Cholera. No może dobrze lecieć tym pociskiem, no. Trzeba to sprawdzić. Dobra. Czółko. No, mają pozycję ciekawą. O! I need this.
Hey, Tommy.
The boss says you got something for me.
Ten już wie, nie?
Yeah, I got a shipment in from a guy at Fort Stanmore. Now, Salieri wants this to run like clockwork, so no heat till the guy's head bursts. I hit little Tony, stash one of these where you need it.
So, up high in the old prison?
Yeah. Family's got a lot of history in that place. Hoods who live there now ain't so classy, so watch yourself.
No.
Little Tony locked the rifle up tight in a room with a view, up on the top floor.
Wow, jaka tam wlos?
Sick of that politician shit in the papers, Tommy. We own this town now. Right between the eyes, huh?
Hmm.
No i pasuje.
Find a way inside and make for the guard tower. Top deck is locked.
Wziąłem tą giwerę? A nie, bo tam na miejscu widzę giwerę. Zobaczymy, ile to zsunie. A to jest drifter, także będzie się wydzierał bocisem.
Bellinger's Department Store has been serving the people of Lost Heaven for more than sixty-five years. We care for this city and for each and every customer that comes through our door.
Ojej.
We want the best for them and their families, and that's why this message is a little different. In recent years, our city has fallen prey to criminal elements, and only one man has shown that he has the strength and the moral fortitude required to once again allow the people to walk the streets without fear, with hope in their hearts.
Nie wiem, czy przyspieszenie mi odpowiada tego samochodu. Taki ociężały jest. Jadę go zmienić. Mi się więcej ślizgo to niż jedzie. To gdzie to teraz było?
That man is Hank Turnbull. Mister Turnbull stepped away from political life after twenty years as congressman of the twenty-seventh District.
Ostrożnie. Co to za radio, bo się zżygam. E. Halo? Ale robią wyjebę. To jest niedorzeczne. Dobra, to się rozbije. Nie ma problemu. Jak nie pojadę tym samochodem, to żadnym nie pojadę. Ostro musi być. Łe, przeżył. Jak on to przeżył? No oczywiście, jak będę próbował się rozbić, to się nie rozbije, nie? Zobaczymy, jak on go kładzie. Oho, postarał się, no. Nie się postarał. Ole się postarał teraz, no. Aha, aha, aha. Klasyczne te. Uderzenie z bocisa. Tego, w próg. Tak fajnie wybiją zawsze. No i chyba leżymy. Ole się bujoją te, te wydechy. No to chyba stoimy. Cholera jasna. Nie mogę wyjąć giwery, przecież to jest jakieś nienormalne. Taksi.
Out.
Dali. Dobra, oddawaj mi ten samochód.
I'm taking a car, lady. I'm real sorry.
Mi też.
You don't have to take it. Please take it. Don't. Oh my God. Oh my God.
Dobra, ja chcę samochód. No to wracamy do gry. Ojej.
We care for this city and for each and every
Nie wiem, że tą bryką się tak jeździ. I wuchta! Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Chwila jest złoty dwadzieścia. Świetny samochód, no. Eee. Dobra, lewej wuchta. No i hopka tutaj, nie? Trzeba ten. No on do bocisów chyba nie jest. Mi się mocno... Ojej, ojej. A przy tej prędkości już się można ładnie uszkodzić. Ojej, dobra. Jedziemy dalej. On nie jest do bocisów, on jest do drag race'ów. W ogóle się nie składa. Kogoś potrzebuje pomocy. Wiksa. I pędzel, zobacz, co się dzieje. Aj, aj, aj. No tym to się jedzie. Tym to się dojeżdża się. Mm. Ojej, ja mu wejście znaleźć. Ole, misja. A tym co?
Hey, fella, come over.
Ono tu, co za gościu?
You with Tony?
Yeah.
Your friend said you wanted the guard tower. Paid me to mark the way with this sign. Folks go through the sewer.
Aha.
Only way in. Then just keep heading up.
Gdzie niby tam? Serio tam?
Hey, you down there! We ain't going nowhere! Turn around!
Ty! Nie mogę wejść do niego. To będę łaził do niego. Przez kanały gdzieś przez wejście. Co to jest za misja się robi?
You a cop? Someone's coming!
No.
I'm warning you, mister.
A co on tutaj? Głupi on jest? Ojej! Ale mi wali w tubę. Jedzie z nim. Nie słyszałem jego po prostu ostrzeżeń. Może tak się nie musiało stać. No ale się stało. Gubię się.
Pewnie to nie jest tu, gdzie bym chciał wyjść, nie? To wrócę tu, gdzie wszedłem. No i proszę. Nie. No czekaj. Jestem. Łe.
Why can't you people just leave us be?
Oni się tak prują. Wyluzuj się, stary.
This is our home. Why can't you people understand that?
To ma za problem.
Is that you, cop? You're locked up tight, not getting in.
Nie rozumiemy się gdzieś. Dostał...
Someone's coming through.
Dostał bułę! Dostał bułę! No, zdziwiony, zdziwiony, kurwa. Ja ich tak biję, nie, nie chcę ich tak bić. Po co oni się sadzą?
You, uh, need a little help?
You know the guard tower?
It's, uh, up through the main cell block. Gate's locked most of the time. Keep the feds out.
To tu jest jakaś wojna.
Thanks.
Be careful in here, stranger. We're protective of our own.
Bardzo się tu nawzajem chronimy. chronimy. Aha. Już pewnie wiedzą, że... <coughs> że jestem dziwny inny. Ich biję. Schody. Beczki. Co? Okej. Jakim znakiem bezdomnego? Gdzie jest znak? Ale ja, ale kaszanę robię. Cholera jasna. Okej, także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczyska. Jeszcze lajka, komentarz, jak tam to chcecie. No i do zobaczyska.